Ta scena z dzisiejszej Ewangelii, niebywale intymna, taka niecodzienna dosyć, bo wiele razy na kartach Ewangelii, szczególnie u świętego Łukasza, widzimy sceny, kiedy Jezus się modli, kiedy Jezus po całym dniu służby ludziom idzie na górę i się modli. Ale jakoś nigdy albo bardzo rzadko słyszymy te słowa Jezusa w modlitwie. Czy bardzo rzadko jesteśmy tak blisko Jezusa, żeby usłyszeć te słowa. Ale dzisiaj w Ewangelii to się dzieje. Dzisiaj słyszymy, jak Jezus w czasie ostatniej wieczerzy rozmawia ze swoim Ojcem. I to jest niesamowite, bo jak wczytamy się jakoś tak głębiej w tę Ewangelię, to zobaczymy, że Jezus tam opisuje całe swoje życie. To, że został przez Ojca posłany, to, że wypełnił to wszystko, do czego Ojciec go posłał. Wspomina o nas. Ale też taka rzecz, która jakoś bardziej mnie dotknęła w tej modlitwie Jezusa, w tej rozmowie, jest to, że Jezus utożsamia chwałę z krzyżem, czyli to, co go niedługo czeka. Chwała to krzyż. Chociaż na początku mnie to trochę zdziwiło, że Jezus tak to utożsamia. No jak widzę w tym ogromną siłę. Jakby patrzeć, że chwałą, którą mogę dostąpić, taką chwałą, którą została dana Jezusowi, to jest krzyż i cierpienie. Jeśli chcę być taki jak Jezus, nie, jeśli chcę być otoczony chwałą, to mam przyjąć cierpienie. W innym miejscu też jest napisane, jeśli chcesz być pierwszy, bądź niewolnikiem, bądź sługą wszystkich, cierp, umieraj cały czas, bez przerwy, umieraj, dawaj siebie innym. To jest coś, co mnie bardzo mocno trzyma dzisiaj. To znaczy, żeby szukać chwały tam, gdzie nikt chwały by nie szukał. Szukać krzyża, bo nikt krzyża nie chce. Dźwigać codziennie swój krzyż. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech codziennie bierze swój krzyż. Niech mnie naśladuje, mówił Jezus. Nie? To jest tak niebywale mocno trafiające do mnie. Życie nie polega tylko na tym, żeby w radości przeżywać różne rzeczywistości. Nie, to jest ważne. Ale chwała to jest krzyż. To mnie doprowadzi do spotkania Jezusa. To mnie doprowadzi do pełni miłości. Właśnie krzyż.